Cześć, nazywam się Piotrek i ja jestem odpowiedzialny za kanał Spokogranko. W sumie dzisiaj jestem jeden z pierwszych razy od bardzo dawna na kamerce, bo przyznaję, jest to dla mnie dość problematyczne, co też pewnie słyszycie po tym, jak mówię, ale chciałbym przełamać te swoje lęki i tym bardziej, że dzisiaj chciałbym do Was, czy przychodzę do Was z dość ważnym dla mnie tematem. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Mianowicie, jeśli ktoś z Was śledzi mój kanał od początku lub obejrzał moje początkowe filmy, to z pewnością wyłapał, jaki cel przyświecał mi podczas zakładania tego kanału. Więc po pierwsze, chciałem się z wami dzielić tą moją jakąś pasją do grania w gierki. Dzięki temu miałem nadzieję, że kiedyś stworzymy jakąś taką fajną wspólnotę, gdzie mile będziemy mogli spędzać czas i również może zrobić też coś fajnego. Na przykład pomóc komuś. I tak sobie pomyślałem, drugi mój powód, dla którego zakładałem to konto, była większa chęć pomagania zwierzętom. Ja co miesiąc, gdy dostaję swoją pensję, to zawsze jakąś część swojej wypłaty przeznaczam na potrzebujące zwierzaki. I pomyślałem, że moglibyśmy też wspólnie tak robić. Ja teraz, żeby nie być gołosłownym, chciałbym wam pokazać moje prywatne konto darowizn. Tak jak widzicie, wykonałem 38 darowizn na ponad 3000 zł. I też nie chodzi mi o to, żeby wam teraz mówić, że każdy ma wpłacać jakąś tam kwotę, czy coś w tym stylu, tylko chciałbym was zachęcić do wspólnego pomagania zwierzakom. Oczywiście każdy w ramach swoich możliwości, bo po pierwsze nie można nikomu tego narzucać, można tylko zachęcać, a po drugie, jeśli każdy z nas zrobiłby to w miarę regularnie, można by pomóc dużej ilości zwierzaków.
Albo inny. Można sobie wybrać oczywiście każdy swój własny cel, bo też ja wam nie chcę narzucać. Ja osobiście lubię pomagać zwierzakom i chciałbym was do tego po prostu zachęcić. <clears throat> Tak jak widzicie, mam tutaj trochę tych zbiórek w różnych kwotach. Ja zwykle staram się wpłacać 100 zł miesięcznie, no bo tak mi pozwalają fundusze. Wy róbcie jak uważacie oczywiście. I czasami sobie dzielę te wpłaty tam jakieś na kilka zbiórek, czy coś w tym stylu. Jak czasem ominę na przykład jakiś miesiąc, to potem wpłacam większą kwotę, żeby wyrównać. I tak to wygląda z mojej strony. I tak sobie chodzę na zbiórki. Zazwyczaj biorę te, które są najbliższe celu. I ja po prostu lubię domknąć jakąś zbiórkę i wtedy mam takie uczucie, że zrobiłem coś dobrze. Albo że po prostu no, faktycznie pomogłem jakimś zwierzakom. I kurczę, strasznie dużo tych zbiórek jakichś codziennych dla kotków. Ale widzę, że one już są prawie podomykane wszystkie, więc może zjedźmy gdzieś niżej. Zobaczmy, czy tu nie ma jeszcze... Nie wiem, no zerknijmy. Jakie te kotki są słodziaki. Powinny być wszystkie wyadoptowane. Ja niestety mam już w sumie... Znaczy mam pieska, więc ja czasami mam jeszcze drugiego pod opieką. Nie wiem, jakby się one dogadywały z kotkami, ale chciałbym mieć kiedyś kotka. Kotki są super. Jezu, wraca z adopcji z raną i świerzbem. Matko, przyznaję, że przeglądanie niektórych tych zbiórek jest dla mnie mega męczące. Albo to jakiś biedaczek porzucony na cmentarzu. Moja przyjaciółka ma kota znalezionego na cmentarzu. Nazywa się Panda i ten kot po prostu trafił do swojego kociego raju. Przed adopcją było widać, jak go znaleźli, że miał ciężkie żyćko, ale teraz mu to wynagradzają w pełni. To jest super. O, tu jest jakiś piesek. Czekaj, zerkniemy na niego. Chase potrzebuje waszej pomocy, by w końcu być szczęśliwy. Chase to psiak, który w swoim życiu już zbyt wiele razy musiał zaczynać od nowa. Najpierw trafił do schroniska, potem został adoptowany, ale właściciele nie odebrali go ze schroniska, kiedy się zgubił. Kiedy w końcu znalazł dom tymczasowy, los znów się odwrócił i go stracił.
O, czeka na niego dom w Holandii. Ludzie nie mogą się doczekać. Aha, piesko zbiera na transport. Biedny 1300. Dobra, wspomożemy pieska, niech jedzie. I o, klikam sobie. Tu jest już dodane. Opłać darowiznę, bliczek. Teraz ja tutaj sięgam po swój magiczny telefon. Gdzie są te bliki? Sorry. W ogóle blik to jest takie dobrodziejstwo techniki, ja nie wiem, uwielbiam. Czekajcie, sorry, bo mi się aplikacja jakoś długo uruchamia. I dalej nic. No, będzie? Mamy to. Udało się. A, czekajcie. Tak. Okej. Przechodzę do płatności. No i zaraz powinna być wiadomość, że się udało. No i pięknie. Udało się. Tu sobie tą stronę zostawię. I w sumie, jakbyśmy wspólnie robili takie rzeczy, to ja mógłbym na kanale w postach na przykład tutaj pisać, jakiemu zwierzakowi wspólnie pomogliśmy, albo jakiemu, albo jakim i na przykład czy zbiórka dalej trwa i można by to na przykład jakoś dalej wspomagać. To by było super. Przynajmniej ja to tak widzę ze swojej strony. I też chciałbym zagrać z wami szczerze. Jeśli wspomoglibyście jakoś mój kanał, to tak jak mówię, ja te środki chciałbym z wami wydawać na te potrzebujące zwierzaki. Jak widzicie, na razie mój YouTube nie zarabia nic, więc no tutaj nie ma nic. Planuję raz w miesiącu wam pokazywać, jak tu jest postęp i czy coś się z tym dzieje. I myśl tego, że mój kanał jeszcze długo nie będzie zarabiał, Założyłem sobie konto na Buy Coffee. Jeśli chcielibyście mi postawić kawę, bo mile spędzacie ze mną czas i chcielibyście jakoś razem dołożyć się ze mną do tych zwierzaków, to ja bardzo zachęcam. To jest moja pierwsza kawa, którą ja sobie dzisiaj sam wysłałem, bo chciałem sprawdzić, jak to działa. I działa bez problemu. Żeby było, znaczy w sumie nie śmiesznie. Nie da się wpłacić mniej niż 5 zł. Próbowałem ustawić, ale nie ma takiej opcji niestety. A druga opcja jest taka, że Buy Coffee pobiera 10% opłaty z tego, co mi prześlecie. Czy w sumie nam, jakbyśmy mieli pomagać razem zwierzakom. No niestety tak to wygląda. No i myślę, że tyle na dziś. Tak jak mówię, no dla mnie to jest tak naprawdę główny powód, dla którego założyłem to konto i chciałbym was zachęcić do takiego wspólnego działania. No i tyle. Jak zawsze ja wam serdecznie dziękuję za to, że zaglądacie na ten kanał, za pisanie komentarzy, za wyświetlenia. To naprawdę zawsze dodaje mi skrzydeł i sprawia mi mnóstwo frajdy, więc ja jestem za to bardzo wdzięczny wam. I tak jak mówię, no, zachęcam do wspólnego pomagania. A co z tego wyjdzie, to się zobaczy. Dzięki wielkie. Hej.